Witam serdecznie, tak jak w opisie dzisiaj powiem o dwóch roślinach, które warto posadzić, czy to na ogródkach działkowych, czy to w sadzie, a mianowicie aktinidia vitikiwi. Ja te pnącza posadziłem w tamtym roku, miały około 30 cm, tak jak widać w tym roku mają ponad 2 metry, mamy już zawiązane owoce. Są to rośliny samopylne, tak więc nie potrzebujemy zapylacza, ale jeśli chcemy mieć więcej owoców, proponuję zapylacza kupić i posadzić w takim miejscu, żeby nam nie przeszkadzał, a sobie ładnie rósł. Do tego ładnie jeszcze kwitnie, tak więc ja tutaj sobie go posadzę na słupie elektrycznym, nie będzie mi przeszkadzał, ładnie zarośnie słupa, a zrobi robotę. Nie ma praktycznie żadnych wymagań glebowych poza przepuszczalną, lekko wilgotną ziemią z delikatnie obniżonym pH. Żaden szkodnik się tego nie łapie, także nie musimy opryskiwać czy to na mszyce, czy to na inne szkodniki. Ja puściłem sobie na 3 pędy, możemy puścić na 2, tak jak w sadach towarowych, ale jak sadzimy w domu, lepiej, żeby było więcej tych pędów i więcej owoców. Jedynym minusem takiej rośliny jest to, że musimy zrobić jakąś konstrukcję, ewentualnie puścić na perargole. Jest odporna na przymrozki do minus 40 stopni, można było to w tym roku zauważyć, bo była zima długa i mroźna. Pokażę, jak te owoce wszystkie wyglądają z bliska.
Pnącze rośnie bardzo silnie, oczywiście w nasłonecznionym miejscu. Tutaj można łatwo to zauważyć. Pierwszy krzak ma ponad 2 metry, tutaj nam dopiero dobija do 2 metrów, gdzie jest w większym zacienieniu. Owoce jak na razie mamy malutkie, będą na jesień. Owoców jak na drugi rok po posadzeniu mamy sporą ilość. Tego akurat się nie spodziewałem. Dokupiłem jeszcze jedno mini kiwi oraz zapylacza. Tu już nie będę pokazywał, jak będę wsadzał. Można zobaczyć, jak wsadzałem w tamtym roku. Wrzucę na końcu filmu. Odmiana weiki, zapylacz i issasi.
Tutaj mamy świdośliwę lamancką, o której wspominałem we wcześniejszych filmach. Rośnie bardzo silnie, tak jak można zauważyć. Owocuje równie obficie. Co do wymagań glebowych nie ma żadnych. Jeżeli chodzi o szkodniki, jedynie mszyca nam tutaj atakuje, ale nawet na tą mszycę nie musimy tego pryskać. Owoce są bardzo smaczne, tak jak widać bardzo dużo. Dawniej sadzono ją na żywopłoty, także możemy na jesień śmiało wyjechać nożycami i ją fajnie przyrównać nożycami. Nie musimy się bawić z sekatorkiem.
Owoców jest bardzo dużo, bardzo ciekawe smaku, podobne do borówki, przy czym mamy je wcześniej. Tak więc reasumując, jeżeli chcesz kupić jakieś krzaki, przy których będzie mało pracy, polecam Ci mini kiwi oraz świdośliwę lamancką. Pozdrawiam i do następnego.